Слава Ісусу Христу, вітаю вас, брата і сестри, сьогодні 14 жовтня, і церква нам дає сьогодні фрагмент з 11 розділу Євангелії від Луки. Дуже цікава подія. того часу, коли Ісус говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, поваживши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався, а Господь промовив до нього. Teraz wy, farysei czyste te zwonki, czas i tamyski, a wasze powinno powłasdyrstwo, ta ukazaństwo. Nie Czyny czy nie to, kto stworzył zwonięć, nie stworzył wnętrznie, to też, te, co wśredni, dajte, w środę, nie dajcie, jak miłoscenię, i wse dla was będzie czyste. E, tak, tej i sestry, zdajesz że że no, powiedzienka Jezusa jednogi tak szokuje. No, jakby ktoś powrchnęło, czytając ten tekst, może się też, że Jezus tak niekulturowo przyszedł i nie pomył ręki przed tym, ja coś trzeba robić, tak nas w, w czas zmałku. Zwyczajnie nie chodzi o to, że Jezus niekulturowo się prowadzi. Z kontekstu wynika, że faryse, farysejowie nie chodzi o jakieś prawa i higienę. Ale brak jest takiej e, niuansy e, e, rytualnej czystości i nie ma znaczenia, czy, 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 czy to jest niezbędne czy niezbędne w danym kontekście. Farysej sobie trochę tak jak złudź, jaki zeszł do cudzoziemu domu. Wszystko pochrabował, wsadzienność cienności, kosztowności pozabierał. В мішок, ну і ще зайшов в холодильник. Відкрив холодильник, бачив там ковбаса. Вкусив і зразу виплюнув. Чому? Усвідомив собі, що сьогодні п'ятниця, сказав сам собі, Боже, я би ще зрішив, сьогодні, сьогодні сьогодні ж п'ятниця, м'яса не можна їсти. Він пограбував хату, але м'яса по п'ятницям не їсть. Хоч якусь дурницю, якось дрібничку дотримується. А A to, co jest główne, Boże prawo, na przykład zabójstwo nie rady, niech to je I Jezus to samo Farysejowi powiedział, jak go zaprosił. Ty dbajesz tylko o to, tylko o taką pokazuchę. A twoje wnętrze jest obciążone grzechami. I nawet to ostatnie rzecz trochę tak nas szokuje. Ono jakby trochę niezrozumiałe, nie? toż te, co w seredyni, dajte, jak myłość i dla was wse będzie czyste. Te, co w seredyni, dajte, jak myłość i wse będzie dla was czyste. E, tak, jak zrozumieć? Zdejce, że tutaj tut je jakby tekst oryginalny, trochę. E, кажу, що Іванів від Матея була написана в, в першій редакції на арамейській мові. Ісус розмовляв арамейською. E, ну, Лука, як грек, освічений грек лікар. Пише гарною грецькою мовою. І арамейською певно, не знав добре. І може, не знав, може, не розумів. Ісус на арамейській говорить, а на арамейській є одне і те саме слово, яке має два значення: e, дати, дати милостиню, так само, що очистити. це одне і те саме слово. І так як тут перекладено в нашому тексті, так, Лука це вже перекладає. Тож те, що всередині, дайте як милостине, вас це буде чисте. Tak jak to, to, Daj, jakbyś sobie też je oczyścić. To, co w środku, oczyszczuj, i wszystko dla was będzie czyste. Oczyścić to, co w środku, i wszystko dla was będzie czyste. Ja myślę, że no, ten dziwne, że tekst te, te zrozumieją. Czy tak jest? Nie wiem, ja nie wiem w liście. Ja znalazłem takie wyjaśnienie. Myślę, że hmm, ono y, nam no, to wszystko wyjaśni lepiej. No, ale jakby nie było, na pewno Jezusowi widać co My w srede nie powinni, być ty tam głęboko w dusi. Jak żurdyna czysta w dusi, e, to ona i na na srede wsi się Tak, i zakon w czasach Jezusa, chociaż ja tak on nie dawał. To już predumoją ravyny w historii, oni dodawały pojasny, arizny drwniczki i tak dalej, i dobawiały tych przepisów, tych, tych, tych e, niuansów tak dużo, bardzo, że Języc z ich boków był, ataku, był atakowany tymi przepisami. І цей закон єврейський в це наказував, що перед їжею, прийомом їжі людина омила руки, і тут треба були певні процедури від пальців, треба було починати, пізніше потерти руки, Одну, пізніше знову полювати і так далі. І цієї води там була визначена кількість мінімальна, скільки там мало бути. i tak dalej, nie? No, no, prosto to było dużo wtomliwe, ona już pomiędzy różnymi mm, etapami czyli jej, że trzeba też umywać jeszcze ruchy. Jezus zobaczył, że ona na tym, na tym na tych zewnętrznych tradycjach jest zaznaczona, a lubówi nie ma jej. I mi to chcę powiedzieć, że ona zaznaczona na tym, co zewnętrzne, prosto. Ich serca sure schodzą na do ale na zewnątrz oni wszystko wykonują. Czyż nie ma takich chrześcijan, jaki tak robią, dają żertwy nawet na chrám? Wchodzą do chramu, przychodzą. Słowa Bogu, przychodzą, ale ich wnętrze inodi prosto po prostu przepełnione hordyneniem i niktowaniem innych, niesprawiedliwością, pochanymi dumkami i wczynkami. Назовні вони рекламують як хороші добрі е, християни, а внутрі троє їх не гниле. Друге, теж Ісус каже, що вони зосереджуються на цих дрібничках. Не? Те, що суттєве пропускають, не? а не важливо, як мити руки, скільки разів, постійно це робити. А... Натомість, е, забували. Zabawiały pro problemów, proposzano do ludzi Ale jak znajdę z taką, tak, no, taką tocznością matematyczną e, tam one dywają się šo, z jakich tutaj czego to znajdę jak my te i, i tak dalej. Możemy czasem też w tych a, a też w przepuszczamy proponowano. Czemu one robiły taki, taką wystawę? Здається, що просто вона має погані відносини з Богом живим. Людина хоче мати досвід такого миру, почуття, що Бог її любить. І якщо не має справжніх відносин з Богом, то вона замінює ці відносини такими певними схемами. Треба накладати на себе певні. Pewne ręka. I wydaje się, że ona jest do dobrym bo ja już wszystko wykonuję. Nie? A może po prostu trzeba zaleść trochę te wszystkie niuanse, a zorientować na tym, że Bóg cię lubi. I szczerze z Bogiem dzisiaj pospieszyć. I to daje prawdziwy mir, kogo Bóg nazywa się swoim tatą. kogo mówi, że mu abba, tatusia, pomoże mi. Dad, dziękuję za twój miłość. Якщо ти зі мною, так зараз можеш ти сказати Богові просто і запросити Його в певні труднощі і, і перебувати в Його благодаті. просто Тоді не будеш робити такого е, церковного церкву. Да. Хай Бог вам дасть мир сьогодні. Слава Ісусу Христу!